Witajcie, kochani. Gdzieś mi znikła Milena. Gdzie ona? Jest, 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 w kuchni.
Cześć, Kasiulka.
Cześć, co robisz?
A zaczęłam obiadek robić.
Jaki obiadek?
No, mizerię, jajeczko sadzone zrobimy dzisiaj i ziemniaczki do tego. Tak na szybciutko, nie?
Mizerię tak, mizerię tak, to już możesz skończyć, ale nie, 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 nie będziemy dzisiaj w kuchni stały.
Bo mamy już...
Co ty?
No, ale musimy zjeść obiad.
Co ty? Ja ci tu pokażę, ja tu na specjalną okazję zostawiłam. Puszki nasze.
A to nie wiedziałam, że masz jeszcze.
Mamy jeszcze, już ci tu pokazuję nasze puchy. Nie będziemy stały, to są najlepsze puszki na takie dni, gdzie idziemy robić saunę, zjemy, odgrzejemy sobie puchę i idziemy siedzieć w saunie.
No może i masz rację.
No.
Tu masz goloneczka została, tak?
Wrzucimy do garka, no.
I co jeszcze tu masz? Fasolkę po bretońsku. No dobra, no ale mizerię już skończymy, także może i masz rację.
No. No mizerię do chleba można zjeść.
Tak, masz rację, Kasia.
No.
Te puszki naprawdę nieraz uratowały sytuację. Słuchajcie, ja nawet te puszeczki sobie biorę, jadę do dzikiego w trasę, staję sobie po drodze i sobie je jem, także polecamy właśnie na takie chwile jak dzisiaj, co Kasia nie pozwoli mi siedzieć dzisiaj w kuchni, a ja chciałam zrobić pyszny obiadek, ale to nie szkodzi i tak będzie pysznutki.
Właśnie. Właśnie.
Z dań gotowych od Mr. Preppers, słuchajcie, polecamy.
O, bardzo polecamy.
Tu mamy żeberka, nie?
Żeberka w kapuście.
Otworzyliśmy sobie taką porcję żeberek i to na talerzu właśnie wygląda w ten sposób, nie? Z ziemniaczkami, z pomidorkami, z ogóreczkiem.